Dzień dobry, witam w pierwszym odcinku serii KSeF od A do Z. Dziś odpowiemy sobie na pytanie, jak przekazać załącznik do faktury wystawionej w KSeF. Dziś wystawiamy faktury czy w formie papierowej, czy w formie elektronicznej, więc nie ma problemu, żeby do nich dołączać różne dokumenty, które stanowią załącznik do faktury. Natomiast wystawienie faktury w KSeF polega na tym, że tworzymy dane faktury w naszym systemie i wysyłamy jej w określonej strukturze do Krajowego Systemu e-Faktur. No, KSeF potwierdza nam wystawienie faktury, natomiast tak wystawiając fakturę w KSeF-ie, czyli przekazując dane elektroniczne faktury do KSeF-u, no nie mamy możliwości dołączenia żadnych dokumentów, więc wystawiając fakturę w KSeF-ie nie możemy dołączyć żadnego załącznika. Więc załączniki te będziemy przekazywać zupełnie odrębnie. Wystawienie faktury w KSeF bowiem nie oznacza, że nie możemy przekazać żadnego załącznika do tej faktury, no oznacza po prostu, że niezależnie będziemy wystawiać fakturę w KSeF-ie, nabywca będzie odbierał ją w KSeF-ie, natomiast my odrębnie, czy w formie papierowej, czy w formie elektronicznej przekażemy załącznik. Nie ma również przeszkody, żeby wraz z przekazanym załącznikiem przekazać obraz faktury wystawionej w KSeF-ie. W szczególności od lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie to ułatwione, gdyż każdy wydruk faktury wystawionej w KSeF-ie, czy każdy obraz na przykład w P D F-ie faktury wystawionej w KSeF-ie będzie zawierał kod Q R z danymi faktury, co będzie potwierdzać, że ten wydruk czy ten obraz jest tylko właśnie tym wydrukiem czy obrazem faktury wystawionej w KSeF-ie, która to w oryginalnej postaci została wystawiona w KSeF-ie i otrzymana w ten sposób przez nabywcę. Alternatywnie można również skorzystać z dobrodziejstw struktury F A, czyli tej struktury, w której wysyłamy fakturę do KSeF-u celem jej wystawienia, w której to można dodawać jakieś różne informacje poprzez pola dodatkowy opis czy stopka. Natomiast wiadomo, że tego rodzaju dokumenty jak C M R potwierdzający wykonanie usługi transportowej czy protokół odbioru robót budowlanych, no w tychże dodatkowych opisach nie będzie możliwy do przekazania, więc tutaj będą one przekazywane w tradycyjnej postaci wraz z kodem Q R na przykład potwierdzającym, do jakiej faktury jest ten załącznik, albo właśnie ze wspomnianym wydrukiem czy obrazem faktury wystawionej w KSeF-ie. Więc podsumowując, do faktury wystawionej przy użyciu Krajowego Systemu e-Faktur nie można nic załączyć, bo wynika to ze sposobu wystawiania tej faktury, natomiast nie ma przeszkody, żeby odrębnie te załączniki w formie papierowej czy elektronicznej przekazać kontrahentowi wraz na przykład z wydrukiem czy obrazem faktury wystawionej w KSeF. No, te obrazy czy wydruki powinny być w tym momencie opatrzone tym kodem Q R potwierdzającym wystawienie faktury w KSeF-ie. Dziękuję za ten odcinek i zapraszam na kolejny z serii KSeF od A do Z.